Dzień dobry wszystkim liderom, menedżerom i specjalistom HR oglądającym mój kanał. W dzisiejszym materiale zagłębię się w temat, który stanowi fundament efektywności organizacyjnej – rozwój kompetencji liderskich wśród kadry zarządzającej. Opierając się na najnowszych raportach i badaniach naukowych, przedstawię Wam kompleksowy obraz potrzeb szkoleniowych współczesnych menedżerów. Według raportu Deloitte Global Human Capital Trends aż 80% organizacji wskazuje na lukę w kompetencjach przywódczych jako jeden z najpoważniejszych problemów, przed którymi stoją. Co więcej, badanie McKinsey z 2022 roku pokazuje, że firmy z silnym przywództwem osiągają 25% wyższe wyniki finansowe niż ich konkurenci. Te dane jednoznacznie wskazują, że inwestycja w rozwój liderów to nie koszt, a strategiczna inwestycja w przyszłość organizacji. Świat pracy przechodzi fundamentalną transformację. Badania Gallupa konsekwentnie pokazują, że tradycyjne, hierarchiczne modele zarządzania ustępują miejsca bardziej elastycznym, opartym na współpracy podejściom. W raporcie State of the Global Workplace czytamy, że jedynie 15% pracowników na całym świecie jest zaangażowanych w swoją pracę. To alarmujący sygnał wskazujący na konieczność redefinicji roli lidera. Współcześni menadżerowie muszą ewoluować z kontrolerów realizujących zadania w mentorów i facylitatorów sukcesu swoich zespołów. Raport World Economic Forum Future of Jobs wskazuje, że kompetencje związane z inteligencją emocjonalną, empatią i umiejętnością adaptacji będą kluczowymi wyznacznikami skutecznego przywództwa w najbliższej dekadzie. Jakie są kluczowe obszary rozwojowe dla współczesnych liderów? Pierwszym z nich jest przywództwo w środowisku hybrydowym. Pandemia COVID-19 przyspieszyła transformację cyfrową i wymusiła nowe modele pracy. Według raportu Microsoft Work Trend Index ponad 70% pracowników oczekuje utrzymania elastycznych opcji pracy po pandemii. Ta zmiana wymaga od liderów nowych kompetencji. Skuteczne zarządzanie zespołami rozproszonymi to sztuka balansowania między zaufaniem a odpowiedzialnością. Badania Harvard Business Review wskazują, że liderzy zespołów zdalnych muszą rozwijać umiejętność budowania zaufania bez fizycznej obecności, efektywnej komunikacji w środowisku wirtualnym oraz utrzymywania zaangażowania mimo bezpośredniego kontaktu. Program szkoleniowy dla menedżerów powinien obejmować zagadnienia takie jak projektowanie efektywnych spotkań wirtualnych, budowanie kultury organizacyjnej w środowisku rozproszonym oraz zapewnienie work-life balance w erze pracy z domu.
Drugim obszarem jest inteligencja emocjonalna i empatyczne przywództwo. Badania przeprowadzone przez Center for Creative Leadership wskazują, że przyczyna niepowodzeń menedżerów w 75% przypadków wiąże się z deficytami w obszarze kompetencji miękkich, szczególnie inteligencji emocjonalnej. W erze postpandemicznej, gdy problemy ze zdrowiem psychicznym pracowników znacząco się nasiliły, empatia stała się kluczową kompetencją liderską. Raport Qualtrics z 2022 roku pokazuje, że 58% pracowników doświadczyło symptomów wypalenia zawodowego. Liderzy muszą być przygotowani do rozpoznawania sygnałów ostrzegawczych i odpowiedniego reagowania. Szkolenia z zakresu inteligencji emocjonalnej, prowadzenia trudnych rozmów czy wspierania dobrostanu pracowników stały się nie luksusem, a koniecznością. Według badań Google, projekt Oxygen, najlepsi menadżerowie to ci, którzy potrafią stworzyć psychologicznie bezpieczne środowisko, gdzie pracownicy czują się komfortowo, dzieląc pomysłami, wyrażając obawy i podejmując skalkulowane ryzyko. Zarządzanie zmianą i budowanie odporności organizacyjnej to trzeci obszar rozwojowy. Badania PricewaterhouseCoopers wskazują, że 76% dyrektorów generalnych przewiduje znaczące zmiany w swoich modelach biznesowych w najbliższych latach. Zdolność do przeprowadzania zespołów przez zmiany stała się fundamentalną kompetencją liderską. Raport Change Management in the VUCA World autorstwa Prosci pokazuje, że projekty zmian z efektywnym przywództwem mają sześciokrotnie większe szanse na osiągnięcie zamierzonych celów. Menedżerowie potrzebują szkoleń z metodologii zarządzania zmianą, komunikacji w okresach niepewności oraz technik minimalizacji oporu wobec zmian. Co więcej, badania z Massachusetts Institute of Technology wskazują, że firmy o wysokim poziomie odporności organizacyjnej były w stanie przetrwać pandemię z 50% mniejszymi stratami niż ich mniej odporne odpowiedniki. Rozwijanie umiejętności budowania odporności zespołowej powinno być priorytetem w programach rozwojowych dla liderów. Kolejny obszar to przywództwo inkluzywne i zarządzanie różnorodnością. Badania McKinsey Diversity Wins konsekwentnie pokazują, że firmy z różnorodną kadrą zarządzającą osiągają lepsze wyniki finansowe o 25% w przypadku różnorodności płciowej i 36% w przypadku różnorodności etnicznej. Jednak samo zatrudnianie zróżnicowanych pracowników to dopiero początek. Deloitte w raporcie The Diversity and Inclusion Revolution podkreśla, że kluczem do uwolnienia potencjału różnorodnych zespołów jest inkluzywne przywództwo. Liderzy muszą być szkoleni z rozpoznawania nieświadomych uprzedzeń, tworzeniu środowiska włączającego oraz budowaniu kultury, gdzie każdy głos jest słyszany i doceniany. Szczególnie ważne są kompetencje związane z międzypokoleniowym zarządzaniem. Według badań Manpower po raz pierwszy w historii w organizacjach współpracują ze sobą aż 5 pokoleń pracowników. Zrozumienie różnic w wartościach, stylach komunikacji i oczekiwaniach poszczególnych generacji to niezbędna umiejętność współczesnego lidera. Jaki jest piąty obszar? To przywództwo transformacyjne i inspirowanie innowacji. Badania opublikowane w Journal of Applied Psychology pokazały, że przywództwo transformacyjne oparte na inspirowaniu, stymulowaniu intelektualnym i indywidualnym podejściu do pracowników prowadzi do wyższego poziomu innowacyjności i wydajności zespołów. Raport The State of Innovation autorstwa CB Insights podkreśla, że 84% kadry kierowniczej uznaje innowacje za kluczowy element strategii swojej firmy, ale jednocześnie 65% czuje się nieprzygotowana do zarządzania procesami innowacyjnymi. Liderzy potrzebują szkoleń z metod stymulowania kreatywności, zarządzania procesem innowacji oraz budowania kultury eksperymentowania i uczenia się na błędach. Przejdźmy teraz do metod rozwoju liderów, które obecnie są uznawane za najbardziej efektywne. Badania prowadzone przez ATD, Association for Talent Development, wskazują na rosnącą potrzebę bardziej spersonalizowanych i praktycznych podejść do rozwoju liderów. Tradycyjne jednodniowe szkolenia ustępują miejsca bardziej kompleksowym programom rozwojowym. Według raportu Leadership Development Factbook najbardziej skuteczne programy liderskie łączą różne metody uczenia się. Formalne szkolenia 10%, coaching i mentoring 20% oraz naukę przez doświadczenie i praktyczne wyzwania 70%. Jest to zgodne z modelem 70-20-10 opracowanym przez Center for Creative Leadership. Coaching stał się szczególnie cennym narzędziem rozwojowym. Badanie International Coach Federation wykazało, że organizacje inwestujące w coaching dla menedżerów odnotowują zwrot z inwestycji na poziomie 700%, wynikający z poprawy produktywności, zaangażowania i retencji pracowników. Technologia również zmieniła krajobraz rozwoju liderskiego. Platformy mikrouczenia, wirtualna rzeczywistość do symulacji trudnych sytuacji liderskich czy aplikacje wspierające regularne praktykowanie nowych umiejętności znacząco zwiększają efektywność programów rozwojowych. Jaka jest rola HR-u w rozwijaniu kompetencji liderskich? Dział HR stoi przed wyzwaniem projektowania skutecznych ścieżek rozwoju dla liderów. Raport Josh Bersin Company HR Predictions podkreśla kluczową rolę specjalistów HR jako architektów doświadczeń rozwojowych dla menedżerów. Według badań Deloitte najbardziej skuteczne organizacje traktują rozwój liderów nie jako serię odrębnych szkoleń, ale jako spójny system obejmujący identyfikację talentów, ocenę kompetencji, personalizowane programy rozwojowe i ścieżki kariery. HR powinien pełnić rolę strategicznego partnera w budowaniu potencjału przywódczego organizacji. Kluczowe jest również precyzyjne mierzenie efektywności programów rozwojowych. Raport ROI Institute wskazuje, że jedynie 8% organizacji skutecznie mierzy zwrot z inwestycji w rozwój liderów. HR musi wypracować metodologię pomiaru nie tylko zadowolenia uczestników, ale faktycznych zmian w zachowaniach i rezultatach biznesowych.
A teraz studium przypadku. Transformacja liderska w Microsoftie. Przykład Microsoftu pod kierownictwem Satya Nadelli pokazuje, jak kompleksowa transformacja przywództwa może przełożyć się na wyniki biznesowe. Program rozwoju liderów w Microsoftie oparto na trzech filarach: rozwijaniu empatii, kultywowaniu ciekawości i przyjmowaniu perspektywy wzrostu. Rezultaty? Kapitalizacja rynkowa firmy wzrosła ponad pięciokrotnie, a Microsoft stał się jednym z najbardziej atrakcyjnych pracodawców na świecie. Co istotne, Nadella konsekwentnie podkreśla, że transformacja kulturowa i rozwój liderów były fundamentem tego sukcesu. Jaka jest zatem przyszłość rozwoju liderów? World Economic Forum w raporcie Future of Jobs przewiduje, że do 2027 roku 85 milionów miejsc pracy zniknie, a 97 milionów nowych powstanie w wyniku podziału pracy między ludzi, maszyny i algorytmy. Liderzy muszą być przygotowani na zarządzanie w środowisku, gdzie sztuczna inteligencja i automatyzacja będą integralną częścią zespołu. Badania MIT Sloan wskazują, że najcenniejsi będą liderzy łączący kompetencje technologiczne z głębokim zrozumieniem ludzkich potrzeb, tak zwane AI Savvy Humanists. Programy rozwojowe powinny uwzględniać przygotowanie liderów do etycznego wykorzystania technologii i zarządzania na styku człowiek-maszyna. Inwestycja w rozwój liderów to jeden z najważniejszych priorytetów strategicznych dla organizacji chcących prosperować w dynamicznym środowisku biznesowym. Badania jednoznacznie wskazują, że jakość przywództwa ma bezpośredni wpływ na wyniki finansowe, innowacyjność, zaangażowanie pracowników i odporność organizacji. Współczesne programy rozwojowe dla liderów muszą wykraczać poza tradycyjne szkolenia z zarządzania, obejmując takie obszary jak przywództwo w środowisku hybrydowym, inteligencja emocjonalna, zarządzanie zmianą, inkluzywność i stymulowanie innowacji. Jako specjaliści HR i decydenci odpowiedzialni za rozwój talentów macie szansę zbudować organizację, która dzięki silnym liderom będzie przygotowana na wyzwania przyszłości. Pamiętajcie, jak pokazują badania, organizacje skutecznie rozwijające przywództwo osiągają o 37% lepsze wyniki biznesowe i trzykrotnie większą skuteczność w przyciąganiu i zatrzymywaniu talentów. Dziękuję za uwagę. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Ciekaw jestem, jaki obszar przywództwa szczególnie Cię interesuje. Podziel się tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.